Ciąg dalszy zadań sprawdź, czy umiesz. Zadanie drugie. Tutaj mamy wpisane trzy ułamki. Każdy ułamek ma przypisaną do siebie literę i mamy te ułamki tak poukładać, żeby były one w kolejności od najmniejszej do największej. Żeby porównać te ułamki, to najłatwiej sobie ten ułamek osiem piątych i pięć czwartych zamienić na ułamki dziesiętne. Czyli wyciągamy całości, przypisujemy sobie, że T to jest osiem piątych. Jak widzimy, że da się całość, całość wyciągnąć, bo zawsze da się wyciągnąć całość, jeżeli mamy większy licznik. Także widzimy, że w ósemce się piątych mieści jedna, jeszcze trzy zostanie, czyli osiem piątych to to samo co jeden i trzy piąte. I teraz jeszcze zamieniamy to jeden i trzy piąte na ułamek dziesiętny, czyli z piątki musimy zrobić dziesiątkę, bo się da, czyli mnożymy razy dwa, więc trójkę też muszę razy dwa pomnożyć. E, także uzyskam jeden i sześć dziesiątych i zapisane w postaci ułamka dziesiętnego to mamy już tu. No i w ten sam sposób zamieniam tą literkę K, ten ułamek pięć czwartych, czyli wyciągam całości, to to jest jeden i jedna czwarta. E, patrzę, że żeby z czwórki e, zrobić wielokrotność dziesiątki, to dziesiątki się nie da z czwórki zrobić, ale setkę się da, więc mnożę sobie czwórkę razy dwadzieścia pięć i jedynkę też i będę miała jeden i dwadzieścia pięć setnych, czyli ułamek dziesiętny jeden przecinek dwadzieścia pięć. No i teraz myślę, że już łatwo będzie te liczby tak poukładać w takiej kolejności, żeby były od najmniejszej do największej, czy najpierw będzie K, potem O, a na końcu T, czyli wyjdzie nam wyraz kot. Kolejne zadanie trzecie, to tam mamy w tabelce takie ułamki, które tutaj wypisałam i mamy tutaj określić, ile liczb jest mniejszych od minus jedna druga. Takich zadań już wcześniej sporo tłumaczyłam w tym temacie, także warto sobie to przejrzeć i, i spróbować samemu to zadanie zrobić, bo tutaj gdybyście czegoś nie rozumieli, to tylko dlatego, że nie przejrzeliście sobie wcześniejszych zadań, które tłumaczyłam. Najlepiej jak się ze mną uczycie, to sobie zadania z danego tematu od samego początku obejrzeć, zobaczyć, czy wszystko rozumiem, a sprawdź, czy umiesz najlepiej zrobić samodzielnie i sprawdzić, czy Wam dobrze wyszło, a jak Wam coś nie wyszło, to sobie wtedy wysłuchać omówienia i zobaczyć, no co wyszło źle. Bo minus jedna druga jest tutaj na osi liczbowej, więc jeżeli będziemy mieć liczby, które będą mniejsze od jednej drugiej i będą na minusie, no to będą tutaj, prawda? Gdzieś. A jak będą większe niż jedna druga i na minusie, to będą po, le- po lewej stronie minus jednej drugiej. A my szukamy takich, które są mniejsze od minus jednej drugiej, czyli szukamy takich, które są tutaj po lewej stronie. Czyli to muszą być liczby, które są większe od tej minus jednej drugiej, jeżeli nie patrzymy na minus, prawda?
Czyli tak, widzimy jedną trzecią. I najpierw jak porównuję ułamki właśnie ujemne, to nie patrzę na te minusy, tylko właśnie porównuję, czy jedna trzecia to jest mniej czy więcej niż jedna druga. Jedna trzecia to jest mniej niż jedna druga. Tutaj porównywanie jest ułamków o tych samych licznikach, bo jak podzielę jeden tort na trzy części, jeden tort na dwie części, to tu dostanę więcej, prawda? Ta jedna druga. Także jedna trzecia to jest mniej, czy jak mamy mniej na minusie, to będzie po prawej stronie, czyli ta liczba minus jedna trzecia nie będzie po lewej stronie minus jedna druga. Potem mamy minus siedem ósmych. To tu możemy, żeby porównać te ułamki, zrobić sobie wspólny mianownik, bo jak jedną drugą zamienię na, na mianownik osiem, to rozszerzam o cztery, czyli będę miała minus cztery ósme, tak? I patrzę sobie, że siedem ósmych to jest większa liczba niż cztery ósme, a jeżeli więcej na minusie, to będzie po lewej stronie, tak? Czyli to będzie jedna z tych liczb, które szukamy. Następna jedna czwarta, no to wiadomo, to jest liczba ułamek dodatni, więc on będzie gdzieś po prawej stronie minus jednej drugiej, więc nie takich ułamków szukamy. Później mam minus piętnaście setnych. No to jak mam minus piętnaście setnych, najlepiej, żeby porównać to sobie jedną drugą też zamienić na dziesiętny. Jedna druga na dziesiętny to jest zero przecinek pięć, więc zero przecinek pięć to jest większy ułamek niż zero przecinek piętnaście, więc on by był gdzieś tu po prawej stronie, także też odpada. zero, no wiadomo, że odpada, minus cztery siódme. Tutaj też możemy sobie w ten sposób porównać, żebym chciała tutaj zrobić siódemkę, to bym musiała razy trzy i pół pomnożyć, prawda? Licznik i mianownik. Więc jakbym miała minus trzy i pół siódmych, to by było, e, ani nie, przepraszam, bo tu musiałabym razy cztery, to trzy i pół, więc jak tu zrobić teraz najłatwiej? E, tu można też tak sobie poradzić w sumie naj, najprostszym sposobem, żeby zrobić wspólny mianownik czternaście i wtedy porównać, który z tych ułamków jest, jest większy, który mniejszy, nie patrząc na minusy, ale ym, no bo gdybym chciała zrobić jedną drugą ze wspólnym mianownikiem siedem, to musiałoby być trzy i pół siódmych, prawda? A trzy i pół siódmych to jest mniej niż cztery siódme, więc to jest większa liczba, większa liczba na minusie, czyli będzie po lewej stronie, czy to jest kolejna liczba, której tutaj szukamy. Następnie tutaj mam minus zero przecinek pięć, a tu mam minus i taką liczbę, więc no jakbyśmy porównywali te ułamki dziesiętne bez tych minusów, to ta liczba byłaby większa, tak? Czyli ten ułamek byłby gdzieś po prawej stronie minus jednej drugiej, dlatego odpada. Minus jeden, no to wiadomo, że będzie tutaj, więc jest po lewej stronie minus jednej drugiej, czyli jest to liczba mniejsza, czyli tej też szukaliśmy. I ta też będzie większa jest na minusie, prawda? Ja jak porównuję tutaj, to nie uwzględniam minusa, czyli zero przecinek pięć a zero przecinek pięćdziesiąt jeden, zero przecinek pięćdziesiąt jeden jest większe, a jeżeli większe i z minusem, to będzie mniejsze, tak? Czyli po lewej stronie.
Tutaj, jeżeli nie do końca rozumiecie, koniecznie sobie przejrzyjcie zadania rozwiązane, wytłumaczone przeze mnie z ćwiczeń, z podręcznika, wszystkie po kolei. Myślę, że tu nie powinno być żadnych wątpliwości, bo tu może, na, można, można mieć problemy, żeby to zrozumieć po jednym zadaniu, ale jeżeli sobie przejrzeliście wszystkie wcześniejsze e, moje tłumaczenia, to myślę, że powinno być tutaj wszystko jasne. W razie czego oczywiście możecie pytać w komentarzach. Czyli to jest ten kolejny ułamek, którego szukamy, więc jak sobie policzymy, ile łącznie ich jest, no to jest ich łącznie cztery, czyli odpowiedź D to będzie. Kolejne zadanie to jest czwarte, tak jest z dzbankami. I tutaj mamy na tych dzbankach podaną pojemność i to są ułamki. Mamy podać, który dzbanek ma największą pojemność, czyli który ułamek jest największy. Tutaj widzimy, że te dwa ułamki, trzy piąte i pięć ósmych, możemy na pewno zamienić na dziesiętne, więc tak będzie nam najłatwiej tutaj porównać. Widzimy, że na pewno D nam dzbanek odpada, bo już widzimy, że C ma większą pojemność. No i teraz co z A i B? A, no to myślę, że tutaj nie powinniście mieć problemu, żeby wiedzieć, że trzy piąte to jest sześć dziesiątych, czyli to jest sześć dziesiątych, czyli mniej niż siedem dziesiątych, więc też dzbanek A odpada. No i jeszcze został nam dzbanek B, tu mamy pięć ósmych. Tu już nieraz o tym mówiłam, że warto jest pamiętać, że jak mamy ułamek z ósemką w mianowniku, to jego się da zamienić jak najbardziej na ułamek dziesiętny, bo z ósemki można zrobić tysiąc, mnożąc ją razy sto dwadzieścia pięć. Więc rozszerzamy ten ułamek w dzbanku B razy sto dwadzieścia pięć, czyli będziemy mieć tysiąc. Piątkę też mnożymy razy sto dwadzieścia pięć, to jest sześćset dwadzieścia pięć. No i ten ułamek dziesiętny to będzie sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych w dzbanku B. Więc jest to mniej niż w dzbanku C, czyli dzbanek C tutaj wygrał i tu jest największa pojemność, czyli odpowiedź C.